Oglądają Państwo News24, a zaczynamy od Forum Rynku Spożywczego i Handlu w Warszawie. Na miejscu jest nasza reporterka Anna Lerczak, która porozmawia m.in. ze swoim gościem Mariettą Stefaniak. Aniu, jak wygląda sytuacja na miejscu i czego dotyczy Forum Rynku Spożywczego i Handlu?
Dzień dobry Państwu, witam ponownie. Niektórych z Państwa już wcześniej udało mi się dzisiaj spotkać. Ja niezmiennie próbuję się tutaj w hotelu Sheraton w Warszawie na Forum Rynku Spożywczego dowiedzieć, co czeka nas, konsumentów, zwykłych ludzi, szarego człowieka w najbliższym czasie w bardzo podstawowej sferze. Co będziemy jeść, za ile będziemy jeść i czy w ogóle będą te produkty dostępne. Moją gościnią jest Marietta Stefaniak, członkini zarządu Zakładów Mięsnych Silesia, jednego z największych zakładów produkujących wędliny, kiełbasy, kabanosy, właściwie w każdej dziedzinie. Najsłynniejszy Państwa produkt?
No zdecydowanie oprócz tych wymienionych przez panią to oczywiście pasztetowa Dudy, a także wędliny na kanapkę, czyli wędliny plastrowane, które mam nadzieję większość z państwa miała już okazję spróbować właśnie podczas czy to śniadań, czy kolacji.
I właśnie dlatego zaprosiłam Panią i bardzo mi zależało na naszej rozmowie, bo chciałabym się dowiedzieć, czy pasztetowa będzie w najbliższym czasie droższa i czy już podrożała w ostatnim czasie. I jak sytuacja, funkcjonowanie Państwa przedsiębiorstwa w sytuacji 18% inflacji wygląda?
Oczywiście ceny wędlin się zmieniają. Zmieniają się dynamicznie w zależności od okoliczności, o których pani właśnie wspomniała. To znaczy wszystkie koszty wytworzenia, na które składa się finalna cena produktu, się zmieniają i te ceny są też na bieżąco przez nas aktualizowane, zmieniane. Siłą rzeczy poziom inflacji, o którym też pani wspomniała, ma na to wpływ. Natomiast my mamy świadomość tego jako właśnie jeden z największych producentów w Polsce, że wędlina dla Polaków, podobnie jak masło czy nabiał, są produktami podstawowymi. To jest coś, bez czego nie jesteśmy w stanie się obejść, więc naszym celem jest zapewnienie oczywiście pełnej dostępności naszych produktów, począwszy od wspomnianej pasztetowej, przez produkty kiełbasy siane czy produkty suche. No i jakby na tę chwilę ten cel nam się udaje, to znaczy jesteśmy cały czas w półkach, jesteśmy dostępni, mamy nadzieję, że produkty cały czas smakują i robimy wszystko, żeby dla każdego ta wędlina była dostępna, także oczywiście w przystępnej, adekwatnej do jakości cenie.
Wiem, że Pani nie chce przewidywać, o ile mogą wzrosnąć ceny Państwa produktów. Jak Państwo ustalacie taką cenę i co byłoby, jaki komunikat chciałaby Pani przekazać konsumentom, po prostu widzom w tej chwili, którzy na nas patrzą?
No, rzeczywiście w tej zmieniającej się rzeczywistości bardzo trudno jest cokolwiek przewidywać i też cokolwiek deklarować. A nie chciałabym, żeby ktoś przywiązywał się do jakichś konkretnych liczb, które dzisiaj oczywiście są nam znane, natomiast one się bardzo dynamicznie i szybko zmieniają. Dlatego ceny ustalamy na bieżąco. One są oczywiście głównie wynikiem cen surowcowych, czyli cen surowców mięsnych, na których pracujemy, ale także wszystkich innych i opakowań, i kosztów wytworzenia, takich jak energia czy koszty pracy. W związku z tym robimy wszystko, żeby te koszty także po naszej stronie oczywiście optymalizować i przynosić produkty w dostępnej cenie. A to, co jest najważniejsze, to na pewno to, żeby mądrze kupować. To znaczy kupować w taki sposób, żeby nie wyrzucać jedzenia, żeby go nie marnować, żeby kupować tyle, ile jesteśmy w stanie zjeść. Szczególnie, że mówimy o produktach z określonym, relatywnie krótkim terminem przydatności, podobnie zresztą jak w przypadku nabiału, mleka czy masła. Także o to zawsze apelujemy, o przemyślane zakupy, a my ze swojej strony robimy wszystko, żeby te wędliny były wygodne w użyciu. To znaczy, żeby były tak opakowane, tak dobrane gramaturalnie, żeby każdy mógł znaleźć coś dla siebie i rzeczywiście zjeść to w terminie przydatności do spożycia, mając oczywiście na uwadze nie tylko kwestie ekonomiczne, ale także ekologię.
A proszę mi powiedzieć, bo taka praktyczna informacja jeszcze dla mnie. Od stycznia tego roku do dziś cena tej wspomnianej przez nas pasztetowej, jakby pani powiedziała, o ile mniej więcej musiała wzrosnąć?
W przypadku pasztetowej mówimy o kilkunastu, kilkudziesięciu groszach, natomiast to oczywiście jest wszystko też wynikowa cen sprzedaży, które ustalają nasi klienci, czyli konkretni dystrybutorzy. Natomiast cały czas ten produkt się sprzedaje, co dla nas też jest oznaką, że jest potrzebny. Jeżeli jest potrzebny, to robimy wszystko, żeby był właśnie dostępny i żeby każdy mógł z niego korzystać.
A czy zauważyliście Państwo, że mniej się sprzedaje w ogóle produktów mięsnych, że ludzie może trochę zaczęli oszczędzać?
Widzimy, że te produkty sprzedają się trochę inaczej. To znaczy rzeczywiście są w większości sprzedawane produkty, które dają szansę na to, żeby bardzo elastycznie podchodzić do ich wykorzystywania, tak? Czyli na przykład opakowania typu family pack, duże opakowania plasterków, czy też produkty o z drugiej strony mniejszej gramaturze, które można wykorzystać od razu i następnym razem, jak będzie potrzeba, to kupić. Także widzimy, że taki trend jest i rzeczywiście Polacy szukają, doświadczeni już też oczywiście w takim mądrym korzystaniu z tego, co jest dostępne, sposobów na to, żeby sobie też w tych czasach, jakby na to nie patrzeć, wymagających poradzić. Aczkolwiek z punktu widzenia globalnie spadków sprzedaży takowych nie odnotowujemy. Widzimy, że produkt jest potrzebny, jesteśmy tego świadomi, robimy wszystko, żeby był dostępny.
Czy planujecie Państwo w ciągu najbliższego pół roku inwestycje?
Tak, cały czas działamy, inwestujemy w taki sposób, żeby też po naszej stronie szukać możliwości optymalizacji kosztu wytworzenia. To jest dzisiaj dla nas niezwykle istotne. Natomiast też cały czas się rozwijamy, cały czas zwiększamy moce produkcyjne i cały czas robimy wszystko, żeby ten produkt był jak najatrakcyjniejszy dla konsumenta.
A czy musicie się zastanawiać nad tym, że będzie na przykład trzeba zmniejszyć załogę?
Na tę chwilę tego typu obaw z naszej strony nie ma. Jesteśmy bardzo stabilnym pracodawcą i staramy się, żeby ta stabilizacja była jakby na wszystkich polach, czyli zarówno u pracowników produkcyjnych, jak i pracowników, którzy świadczą inny rodzaj pracy u nas. Także na tę chwilę tego typu obaw u nas nie ma.
Bardzo dziękuję za rozmowę. <clears throat> Dziękuję Państwu. Będę do Państwa wracać z kolejnymi rozmowami. Do zobaczenia.
Dziękujemy, Aniu, za tę relację. To było Forum Rynku Spożywczego.